W dzisiejszej Ewangelii Jezus przechodzi się w portyku Salomona w świątyni w Jerozolimie. Czyni to podczas obchodów święta Poświęcenia, Hanuka, które wspominało wydarzenie, które dokonało się 25 grudnia 165 roku przed Chrystusem, kiedy to Juda Machabeusz po zwyciężeniu armii syryjskiej króla Antiocha IV Epifanesa dokonuje poświęcenia świątyni. Według legendy w tym czasie pochodzącej od rabinów znaleziono wtedy w świątyni jedną fiolkę oleju, który nie został zbezczeszczony 3 lata wcześniej przez króla Antiocha. Tą oliwą posłużono się, by zaświecić menory. Oliwy było jedynie na jeden dzień, a w cudowny sposób wystarczyła ona na 8 dni. Dlatego na pamiątkę tego wydarzenia Żydzi obchodzą co roku właśnie w okolicach 25 grudnia święto Hanuka, poświęcenia świątyni w Jerozolimie. To właśnie w tych okolicznościach podchodzą do Jezusa Żydzi i chcą od Niego uzyskać jasną odpowiedź. Czy jest On Mesjaszem? Oczywiście spodziewają się Mesjasza na wzór Judy Machabeusza, politycznego Mesjasza, który wyzwoliłby Izrael spod panowania pogan, Rzymian. Jezus natomiast odpowiada: znacie przecież moje czyny. Czy one świadczą o tym, że jestem politycznym wyzwolicielem? One świadczą o czymś innym. Świadczą, że dokonuję wyzwolenia z grzechu. Pan Jezus mówi również o nowym kryterium przynależności do Jego owczarni, który jest pasterzem. Kryterium tym nie są więzy krwi czy wybraństwa, którym się cieszy Izrael, ale kryterium tym jest słuchanie głosu pasterza, czyli Jezusa Chrystusa, i podążanie za Nim. Ci, którzy należą do Jego owczarni, słuchają Jego głosu i idą za Nim, są bezpieczni. Nikt ich nie wyrwie z rąk dobrego pasterza, z rąk Boga Ojca. Oni otrzymają życie wieczne.
Jezus mówi też, że ja i Ojciec jedno jesteśmy. To właśnie te słowa wzburzyły Żydów, którzy odczytali to jako wielkie bluźnierstwo. Bluźnierstwo, ponieważ Jezus czynił się tymi słowami równym Bogu Ojcu. Za coś takiego groziło w prawie Mojżesza kamienowanie. Drogi bracie, droga siostro, czy ty również należysz do owczarni Pana Jezusa? Kryterium jest słuchanie Słowa Bożego, słuchanie Jego głosu i podążanie za Nim. Czy ty słuchasz głosu Jezusa? Czy idziesz za Jego głosem? Czy idziesz za swoim dobrym pasterzem? Wielu katolików dzisiaj niestety nie zna głosu swojego pasterza. Nie słucha słów Bożych, nie przychodzi do kościoła, nie czyta Pisma Świętego. Niestety większość słucha innych głosów, głosów mass mediów, telewizji, internetu. I niestety wielu z nich idzie za tym głosem. Czy ty idziesz za głosem Jezusa, za głosem dobrego pasterza?